Cześć, tu Ola i witajcie w nowym odcinku na kanale Polegytravels. Dzisiaj odcinek o pieniądzach, dlatego że dobiegł końca nasz pierwszy miesiąc spędzony na Malcie i postanowiliśmy zrobić takie podsumowanie, ile kosztuje właśnie spędzenie miesiąca w tym kraju. Takie podsumowanie robimy od czasu do czasu. Mamy też takie podsumowanie ze Stambułu, gdzie spędziliśmy miesiąc. Jeżeli ktoś z Was będzie chciał sobie porównać, to może do tego odcinka wrócić. A dzisiaj opowiem Wam o tym, ile kosztuje właśnie spędzenie miesiąca na Malcie. Cześć, tu Ola i Mohamed. Od 2012 roku wspólnie podróżujemy po świecie. W sierpniu 2020 roku wyjechaliśmy w podróż z biletem w jedną stronę. Naszą podróż życia zaczęliśmy w Turcji. Później pojechaliśmy do Grecji, a teraz przenieśliśmy się na Maltę. Dołączcie do nas w tej podróży. Na początek koszt przelotu, którego nie będę wliczać w koszt miesiąca spędzonego na Malcie, dlatego że przelot zależy bardzo od tego, kiedy lecimy, jakimi liniami, czy lecimy z bagażem, czy bez, więc to się bardzo, bardzo różni, ale w ramach ciekawostki Wam o tym opowiem. My na Maltę lecieliśmy z Aten, więc musieliśmy mieć dwa loty. Najpierw polecieliśmy z Aten do Berlina, a później z Berlina na Maltę, więc w sumie mieliśmy dwa loty na dwie osoby, czyli 4 bilety. Lecieliśmy Ryanairem, czyli tanimi liniami, więc wiadomo, jakość inna, ale też cena inna. I na przykład za lot z Aten do Berlina razem z dwoma bagażami podręcznymi zapłaciliśmy po 20 euro, a za bilet z Berlina na Maltę zapłaciliśmy po 23 euro. Więc w sumie za wszystkie te 4 bilety, za nas dwoje, zapłaciliśmy 86 euro. Biletów powrotnych nie kupowaliśmy, dlatego że jeszcze nie wiemy, kiedy będziemy wyjeżdżać, ale mówię Wam o tej cenie orientacyjnie, dlatego że jeżeli latacie tanimi liniami, to naprawdę da się kupić tani bilet na Maltę w kwocie 20 euro. Teraz czas przejść już do takich zwykłych kosztów pobytu na Malcie. Zaczniemy od zakwaterowania. To jest zawsze najwyższy koszt, jeśli chodzi o taki pobyt i nie inaczej jest na Malcie. Oczywiście wszystko zależy od tego, jakiego szukamy standardu, czy chcemy wynająć całe mieszkanie, czy tylko pokój, czy ktoś chce spędzić na przykład miesiąc w hotelu. To oczywiście będzie za każdym razem inna cena. Jeżeli jesteśmy gdzieś krótkoterminowo, to też nie mamy możliwości skorzystać z wynajmu mieszkań na długi termin, gdzie te ceny są oczywiście inne. Jeżeli zostajemy gdzieś krótko, no to my korzystamy z Airbnb, czasami z Bookingu, to zależy, gdzie znajdziemy lepszą ofertę. I jak szukaliśmy tutaj mieszkania na cały miesiąc, to ceny jednego pokoju w mieszkaniu wahały się od 350 do 550 euro. I to była cena tylko za jeden pokój. Ceny za całe mieszkanie już zaczynały się od 700 euro, jeśli dobrze pamiętam. No ale okazało się, że to jest spora różnica i o wiele lepiej, o wiele bardziej ekonomicznie jest dla nas wynająć tylko jeden pokój. Tak też zrobiliśmy. Nasze mieszkanie wynajęliśmy na Airbnb, właściwie nie mieszkanie, tylko właśnie ten jeden pokój w mieszkaniu, które jest trzypokojowe, więc mieszkamy z różnymi ludźmi, którzy się wprowadzają w różnym czasie. Wiadomo, ma też to jakieś swoje wady, ale to była najbardziej ekonomiczna opcja. Oczywiście cena mieszkania zależy też od tego, w jakiej części wyspy chcecie zamieszkać, bo im bliżej stolicy, tym te ceny są wyższe. My mieszkamy w Zatoce Świętego Pawła, St. Paul's Bay, to już wiecie z innych odcinków, jeżeli ktoś oglądał. I tutaj udało nam się znaleźć mieszkanie, które kosztuje 330 euro miesięcznie. To znaczy pokój. Mówię mieszkanie, ale oczywiście chodzi mi o ten pokój. Więc za pokój miesięcznie płacimy 330 euro. Była to najbardziej ekonomiczna wersja, jaką udało nam się znaleźć na całej Malcie. I to tyle na temat zakwaterowania tak naprawdę. Kolejnym wydatkiem zaraz po zakwaterowaniu jest jedzenie. Jeśli chodzi o zakupy spożywcze na Malcie, to już nagraliśmy dla Was taki odcinek, możecie sobie do niego zajrzeć. No moim zdaniem jedzenie jest droższe niż w Polsce. Nawet teraz, jeżeli sobie porównuję po miesiącu mniej więcej właśnie ile wydajemy na jedzenie na Malcie i porównam do tego, ile wydawaliśmy mieszkając w Polsce, to naprawdę widzę różnicę. W Polsce nigdy jedzenie nie kosztowało nas tyle, a kupowaliśmy mniej więcej te same produkty. Jeżeli ktoś chce jadać na mieście, na Malcie, to zapłaci za to dużo więcej i też dużo więcej niż w Polsce. Porównując nawet jakieś knajpy w Warszawie, naprawdę jest spora różnica. Jedzenie na mieście, na Malcie do tanich nie należy. Więc jeżeli ktoś szuka jakiejś bardziej ekonomicznej opcji, no to oczywiście gotowanie samodzielne będzie o wiele, o wiele tańsze. I to jest to, co my na Malcie robimy. Robimy sobie zakupy i później sami sobie gotujemy. Czyli też na przykład zupełnie odwrotnie niż robiliśmy w Turcji, bo w Turcji jedzenie na mieście nie jest drogie w takich lokalnych miejscach, więc tam na przykład bardzo rzadko cokolwiek sobie gotowaliśmy, a tutaj wręcz przeciwnie, tutaj głównie gotujemy. Oczywiście też wszystko zależy od tego, co jecie. I my na przykład gotujemy tylko wegetariańsko, więc odpada nam mięso. Od czasu do czasu Mohamed na przykład je jakieś ryby, ale mięsa jako mięsa na przykład nie kupujemy. Za to stawiamy na warzywa, chociaż akurat to na Malcie do tanich nie należy, bo warzywa i owoce na Malcie są dosyć drogie.
Taka sama cena jest kupienia kilograma kurczaka, co nie wiem, kilograma pomidorów, więc też akurat dieta wegetariańska może nie jest aż taka tania tutaj na Malcie, ale wszystko zależy od tego, co jecie, co lubicie i w jaki sposób też przygotowujecie jedzenie. W sumie, jak podliczyłam zakupy spożywcze, które przez cały miesiąc ponieśliśmy tutaj na Malcie, to wyszło, że wydaliśmy na nie 182 euro. Kolejna rzecz, jeśli chodzi o koszty, to jest transport. I jeśli chodzi o transport na Malcie, żebyście wiedzieli mniej więcej, jakie tutaj są ceny, cena zależy od sezonu. Jeżeli jesteśmy tutaj w sezonie, to bilet taki jednorazowy na autobus kosztuje 2 euro. Jeżeli jesteśmy poza sezonem, czyli tak jak my teraz, to bilet kosztuje już euro 50. I to jest taryfa dzienna, bo jest też inna taryfa nocna, gdzie za bilet płaci się już 3 euro. Jeżeli przyjeżdżacie tutaj turystycznie, to możecie sobie kupić taką kartę na transport, która jest ważna 7 dni i która pozwala Wam na korzystanie ze środków transportu bez limitu i kosztuje 21 euro. Możecie sobie kupić też taką kartę na 12 przejazdów, która kosztuje 15 euro, więc zdecydowanie jest taniej niż kupowanie za każdym razem biletów jednorazowych. Ale co też ważne, te bilety jednorazowe tutaj są ważne 2 godziny, więc w ciągu tych 2 godzin można się dowolnie przesiadać między różnymi liniami autobusów i to jest uznawane jako transfer, więc nie płaci się za nowy bilet. My z racji tego, że jesteśmy tutaj na dłużej, zamówiliśmy sobie spersonalizowane karty na transport. Taka karta kosztuje 10 euro. W ogóle za wydanie tej karty płaci się 10 euro. 2 euro z kawałkiem płaci się za wysłanie tej karty pocztą, bo nie można odebrać osobiście. I dodatkowo, żeby tę kartę aktywować po raz pierwszy, trzeba ją doładować kwotą 20 euro. Więc w sumie wyrobienie takiej karty kosztuje w zaokrągleniu 33 euro od osoby. Ale jeżeli zatrzymujecie się tutaj na dłużej, czyli właśnie przynajmniej minimum na miesiąc, bo przy miesięcznym pobycie już się ta karta opłaca, to bilety, korzystając z tej karty, kosztują Was połowę ceny, czyli zamiast euro 50 płacimy 75 centów. I ponownie obowiązuje nas ta zasada, że płacąc taki jednorazowy bilet z tej karty, mamy ten bilet ważny przez 2 godziny, czyli przez 2 godziny jeszcze się możemy przesiadać i taki bilet kosztuje nas tylko 75 centów, więc jest dużo taniej. My takie karty sobie zamówiliśmy.
Obydwoje. Trochę na nie musieliśmy poczekać i nie było łatwo je zdobyć. Ale mówię Wam o tym informacyjnie, bo jeżeli ktoś tutaj przyjeżdża na miesiąc albo dwa, to naprawdę te karty kupić się opłaca, a można je zamówić też z wyprzedzeniem i jak przyjdziecie na Maltę, to już będziecie te karty po prostu mieli. Poza autobusami mamy jeszcze na Malcie promy i bez względu na to, jaki mamy bilet na komunikację miejską, za promy i tak płaci się oddzielnie. I na przykład, jeżeli ktoś chce sobie zrobić wycieczkę na wyspę Gozo, to bilet kosztuje niecałe 5 euro od osoby w jedną stronę, więc za podróż tam i z powrotem zapłacimy niecałe 10 euro. Jeżeli chcemy pojechać na wyspę Comino, to za bilet w dwie strony zapłacimy 13 euro od osoby. To są tego typu kwoty. My jeszcze na tych wyspach nie byliśmy, to wszystko przed nami. Na razie skupiliśmy się na zwiedzeniu samej Malty, głównej wyspy Malty i po prostu poruszaliśmy się wszędzie transportem publicznym. Oczywiście, jeżeli ktoś chce wynająć samochód, jest taka opcja. Jeżeli ktoś jest przyzwyczajony do prowadzenia w ruchu lewostronnym, to jak najbardziej można sobie wynająć samochód. My nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni i nie czulibyśmy się bezpiecznie prowadząc tutaj po prostu. Dlatego też korzystamy z komunikacji miejskiej i da się dojechać bez problemu wszędzie. Nie mieliśmy takiej sytuacji, że chcieliśmy gdzieś pojechać na Malcie i nie dało się tam dojechać komunikacją miejską. Więc póki co jesteśmy z niej zadowoleni. Także w sumie za te karty na transport, które zamówiliśmy i których nawet nie wykorzystaliśmy w całości, bo tak jak Wam mówiłam, one są doładowane kwotą 20 euro i my przez miesiąc nawet nie byliśmy w stanie jeszcze tego wyjeździć, ale żeby się nie rozdrabniać, to policzę Wam cały koszt za te karty, bo nie chce mi się już przeliczać dokładnie. Plus za bilety jednorazowe, które musieliśmy kupić, zanim te karty dostaliśmy, zapłaciliśmy 74 euro. I to są tak naprawdę wszystkie koszty, jakie ponieśliśmy w czasie pobytu na Maltę. Kosztów innych nie ma, dlatego że na Malcie na przykład nie kupowaliśmy sobie karty SIM, bo uznaliśmy, że jest nam niepotrzebna. Nie zwiedzaliśmy też żadnych atrakcji, które są płatne, dlatego że jest tutaj tyle bezpłatnych atrakcji, tyle rzeczy można robić po prostu zwiedzając te bezpłatne atrakcje, że jeszcze nawet nie zdążyliśmy zwiedzić wszystkiego, co mamy w planach, żeby zainteresować się tymi płatnymi atrakcjami. To jest tak naprawdę nasz cały koszt pobytu na Malcie, czyli zakwaterowanie, jedzenie i transport. I jeśli to wszystko do siebie dodamy, to wyszło nam w sumie 584 euro. Ile to jest na złotówki?
Nie wiem, muszę sprawdzić, słuchajcie, na telefonie, ile to jest według obecnego kursu. 584 euro, licząc po aktualnym kursie, który wynosi 4,53, wychodzi nam 2649 zł. To, czy to jest dużo, czy to jest mało, zostawiam już Wam do oceny, dlatego że każdy ma inną perspektywę. Jak oglądacie już od jakiegoś czasu nasze filmy, to raczej wiecie, że my podróżujemy dosyć budżetowo i raczej na wydatki zwracamy dużą uwagę i staramy się podróżować niższym kosztem. Film jest nagrany dla Was informacyjnie, żebyście wiedzieli mniej więcej, ile kosztuje miesiąc na Malcie, taki miesiąc budżetowy. I być może pomoże Wam to zaplanować własną podróż na Maltę i jakoś zaplanować właśnie budżet. Mam nadzieję, że odcinek będzie dla Was przydatny i że Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie kciuka w górę i zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, bo czeka nas jeszcze trochę odcinków z Malty. Do zobaczenia!